Witam Was serdecznie w kolejnej przygodzie. Słonko wstaje, pięknie jest. Będą zacne fanty. <laughs> Oby. Dzisiaj na gościnnych występach. Jedziemy do północy. Jeszcze mamy kawałek drogi przed sobą. Mała przerwa na kawkę. I co? Widzimy się przy pierwszym dołku. Oby coś tam było. No w sumie ostatnio było ciekawie. <laughs> Jakaś broszka, sreberka. Kto nie widział, to zachęcam. Dobra. Jedziemy dalej. Trzymajcie się. Do pierwszego. Mamy pierwszy cel. Zobaczymy, co tu będzie. Ach, pierwszy sygnał. Jeszcze głębiej. No niestety. <laughs> Przyszły na odwiedziny. Przyszły na odwiedziny. <laughs> Przyszły pomóc skopać.
Spójrzcie, już jest taka głębokość. Ja już widzę. Pierwsza znajdka. Elegancko. <laughs> Kilo złomu. I kolejna znajdka. Praktycznie już na wierzchu, ale miło przyjemnie są te krzaczki. Osłaniają <laughs> wiaterek. Teraz będzie więcej słychać. Gdzieś tu jest coś, co skrywa się. Mam nadzieję, że coś ciekawe. Jeszcze tu. Jeszcze jest tu. Kurde, jak tu. To będzie to. To będzie to. Kawałek ołowiu. Ale coś tu chyba jest na nim, tak mi się wydaje. Coś takiego. Idziemy dalej. Ja już mam to namierzone. Jest tu. Spójrzcie. Czy to monetka, czy to guzik? Zaraz się okaże. Coś płaskiego. Coś kiedyś było. Wygląda na monetkę.
Może być jakiś <laughs> miedziany hamerek. <laughs> Albo coś. Ale pierwsza krągłość jest. Trzeba się tu pokręcić przy tym drzewku. A nuż widelec, coś wyjdzie jeszcze więcej. No jest super. Krągłość mamy. A teraz coś z cyklu. Pokaż kotku, co ma w środku. Zobaczymy, co tu się kryje. Aha. Dobra, mam to. Kawałek czegoś. Ale z napisami, panie. Gdzie to poleciało? Tu jest. Pat Pendix. Dobra, idziemy dalej.
Spójrzcie tutaj. Nie wiem co to. Wygląda fajnie. <laughs> Może być coś ciekawego. Podejmujemy. Ło. Ale artefakt. Ulala. Raczej jakiś chyba element szafki tego wieszaka. Takie coś. Po uszach podzwoniło. No. Szkoda, że nie ze złota. <laughs> Zabieramy. Idziemy dalej. Dobra, mamy następną znajdkę. Zobaczymy, co to. Czekajcie, przemienię tylko, ale wieje. Co to będzie? O, guziczek. Hehe. Tym razem guzik. Z kawałkiem ucha.
Takie piękności. Teraz wychodzi taki kawałek klamry. Już rozpakowana, wyczyszczona. Ja myślę, że to chyba od jakichś szelek coś. Niby nic, ale jakaś znajdka jest. No, raczej jakieś szelki. <laughs> Może komuś od stanika biustonosza coś. <laughs> Taka klamra. Dobra, trzeba pociąć. <laughs> Teraz mamy pierwszą dopiero monetkę. Niestety tamto coś się okazało guzikiem. A tu co mamy? Odwrócimy się do słoneczka. Głowa kobiety. Baba na wózku. Raczej nieczytelna. No coś tam widać pod światło. Data. Jako tako. Pewnie 1800. Młoda Wiki. No. Mamy mokrą trawę jeszcze. Znaczy wyschła. A. Mało schnie trawa. No. Dobra, pierwsza monetka prezentuje się tak. Idziemy dalej. 5 godzin za nami. Kilka znajdek już jest w sakwie. A tu kolejne. Zobaczymy, co to będzie. Nie mam pojęcia. Zakrętka jakaś. Jakoś tak wygląda. Albo na lekarstwa. Ta tubka. To znaczy dupka. Raczej spłonka to nie jest. To jest aluminium. Aluminium, panie. Taka znajdka. <laughs> No cóż, idziemy dalej. Pora na doładowanie energii. Poczuć wpada. <laughs> No i rozkminka. Gdzie tu iść dalej? Czy z powrotem tam na górę? Czy tam? Czy może tam?
Oj, oj, oj. No sobie nie ma co narzekać. No nikt nam nie zapewniał, że coś będzie. Ważne, że się chodzi, macha, kopie od czasu do czasu. <laughs> Widoki piękne. Pogoda też. Dobra. Szamię i ruszam dalej. Spójrzcie, jak ciężko zabrać ze sobą znajdkę. Wykopany dołek, a znajdka obok. Jakiś kawałek aluminium, stara zakrętka. Ja zabiorę, po co to ma leżeć. I idę dalej. Ale to nie są moje dziurki. Nie ja tu ryłem. Jest tu. Ktoś coś po prostu zgubił. Wyrzucił z dołka i nie zabrał. Spójrzcie na to. Mamy chyba sreberko. Ej, mister! Dwa dołki koło siebie, a to obok.
A pamiętaj.
Obok.
O kurde, no. Będzie. No, otwieraj. Otwieraj, otwieraj, nagraj, nagraj.
Tam. Mam, nagrywam.
O, kamerki taki ładny, skurwysyn.
Ja pierdolę.
Ale ładny, nie? Bardzo.
Po jak się odbiło? Po jak się odbił.
No, no ładny.
Ja idę tam jeszcze. <laughs> Ło. Ło, mamuć. Trzeba iść się pochwalić.
Pany! Hamiego! Ale to nie jest mój! Ktoś wykopał i było obok dziurki. No, dwa obok siebie te dołki są. Ale wieje. Ale jestem zadowolony z tego, co tu chłopaki mówili, że to jakiś grot. <laughs> Ja tu jeszcze się pokręcę. Jeszcze trzeba posprawdzać te dołki. Może jeszcze nóż widelec, coś tu będzie. Dobra, ja już kończę tą wspaniałą sobotę. O, ale się dzisiaj działo. Nakopane. Uradowany człowiek. O, jeden strzał zrobił dzionek. Nie wiem, czy tam drugą część będzie w tą figurkę, czy faktycznie tam jakaś część łyżki, ale nieważne. Jest kamerek. Jest. Zacnie. Ja już uciekam do domu, wszyscy poschodzili. Sobie zostały tylko owieczki. Te, co z rana nas goniły. O, podsumowania nie będzie. Będą tylko zdjęcia. Zdjęcia psięcia, kręcę też chrzciny. Wideo usługi dla całej rodziny, jak to się mówi. <laughs> O, ale tu jest pięknie. Spójrzcie, jakie widoki. Panie, tu można się zakochać. Nie jest to tak pięknie jak w Kerry. Pozdrawiam cię, Sławku. A i Tomka też pozdrawiam. I resztę ekipy też tam pozdrawiam. <laughs> Co tam? Chory, okolice, PRL. W ogóle wszystkich pozdrawiam. A co tam? Dzionek. Szczęśliwy. Witam, kochany. Dobra, macie zdjęcia podglądowe. Co było, co znalazłem. Idę do domu. Jadę do domu. Jeszcze 2 godzinki przed nami. Trzymajcie się, hej. To jedno. Jak ktoś nie widział, RichieRich-TreasureHunter. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, do lajkowania. <laughs> Mój dzień! <laughs> Oh. Trzymajcie się. Pozytywności i radości.
Każdy dzień to przygoda, każdy krok to cel. RichieRich nie poddaje się, choćby brakło tchu. W starych zamkach szuka, w ruinach i pośród.